O, dawno się tego nie robiło. Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Na samym początku chciałem powiedzieć, że jestem dosyć podekscytowany tym, że po czterech tygodniach znowu mogę się do was odezwać, znowu będę mógł wrzucić e, materiał, e, więc e, muszę to troszeczkę też teraz e, tutaj stonować, ale mam nadzieję, że to będzie tak jak zawsze na, na takiej, na takiej energii, to co tutaj, to co tutaj się dzieje, nawet jeśli to by miało być opowiadanie, ponieważ na dzisiejszy e, materiał planuję e, zrobić głównie to, by opowiedzieć, co się działo u mnie w ostatnim czasie. W dużym też skrócie, nie chcę was tutaj zanudzić i nie chcę, żeby ten materiał jakiś długi wychodził, ale jak mnie znacie, to wiecie, jak to potem tam na tej, yy, na tej osi czasu wychodzi, że mówię, że się nie rozgadam, a wychodzi dwadzieścia minut. Ale mam nadzieję, że serio dzisiaj nie będzie, nie będzie za długo. Yy, bardzo dziękuję też za wiadomości, które do mnie wysyłaliście, yy, kiedy, kiedy odcinki, yy, odezwij się chociaż, co tam u ciebie słychać, nagraj chociaż jak coś tam opowiadasz, co się dzieje. E, bardzo, bardzo fajnie było to poczytać, e, ale, ale też ta przerwa myślę, że dobrze zrobi, ponieważ tak jak teraz tutaj siedzę, dobrze się też z tym czuję, że wchodzę na takiej, na takiej świeżości, aczkolwiek ta przerwa nie była w żaden sposób planowana, to było tak naprawdę z dnia na dzień to wszystko się działo, że mówiłem sobie, dobra, dzisiaj może coś nagram, ale nagle, nagle coś tam coś i, i to nie wychodziło, więc y, mogę was też przeprosić za to, że nie było żadnej z mojej strony informacji, bo, bo to też tak trochę słabo, jak już więcej osób y, tutaj obserwuje, no to, to nie można też robić takiej, takiej ciszy, jak ja tu zrobiłem, y, ale jak wiecie, w moim życiu najważniejsza jest piłka i jakbym miał zamknąć kanał na, na rzecz y, piłki, gdyby była taka potrzeba, to oczywiście bym to zrobił, y, ale na razie nie ma takiej potrzeby. Zresztą też y, wasza pomoc mi dużo daje, ponieważ wiadomo, i te rzeczy typu komentarze, i to, że się do mnie odzywacie, daje mi też po części pewną motywację, ale również też doszły te kwestie finansowe, jak wiecie, pierwsza wypłata z YouTube'a i tak dalej, a to mi pomaga po prostu w tym, żeby się dalej rozwijać i tak jak ja chcę pracować dodatkowo, wydawać też pieniążki na jakieś dodatkowe treningi, to mogę to mieć, no dzięki wam. Tu nie mam co ukrywać, ponieważ oglądając chociażby moje materiały, gdzie was to za dużo nie kosztuje, mam nadzieję, że też właśnie to was nie kosztuje, a wy tylko zyskujecie, że albo ktoś dostaje tutaj jakąś mniejszą lub większą mądrość, albo, albo ma po prostu rozrywkę z oglądania tego, co, co tutaj się dzieje. Ale, ale to właśnie dzięki wam za to oglądanie też, też po prostu dostaję pieniążki. E-booki oczywiście też zaczęły się znowu sprzedawać, nawet Ja tego zbytnio nie promowałem, bo tak naprawdę wrzuciłem, że jest e-book, a, a zwinąłem się z tego YouTube'a na cztery tygodnie, więc to też chyba tak słabo trochę <laughs> sprzedażowo powinno wyglądać, a wyszło w miarę, w miarę w porządku, więc bardzo Wam dziękuję, a jeśli jesteście, jesteście zainteresowani, żeby zakupić, to oczywiście macie link w opisie, ale to nie na dzisiaj te wszystkie rzeczy z tym kupowaniem tych rzeczy, bo, bo dzisiaj chodzi o to, żeby właśnie porozmawiać na temat tego, co się u mnie ostatnio działo, więc tak, żeby sobie żeby sobie to przypomnieć, żebym ja to tak po kolei pojechał, a nie żeby to był taki miszmasz, to tak, pierwszy tydzień, w który, który mnie nie było, to, były, to był mój pierwszy tydzień wakacji, zakończył się sezon w Mieszku i go mia- ten, ten tydzień miałem taki, że yy, posiedziałem troszeczkę więcej przy kompie, poogarniałem kwestie yy, zamknięcia pewnych materiałów, yy, poprzerzucania ich, ponieważ tam już się troszeczkę robiła taka gimela z tymi materiałami yy, i tak sobie każdego dnia w sumie chillowałem, gdzieś tam pojechałem na działkę, yy, wróciłem, znowu coś przy kompie i tak w sumie z, tak połowa tego tygodnia tak minęła. Później jak już ogarnę, jak ogarnąłem ten temat, wydałem też e-booka z techniki, yy, to, to zająłem się już taką pełną chillerką. I drugi tydzień, drugi tydzień moich wakacji to był wyjazd do Sopotu z, z naszą paczką. Bardzo, bardzo przyjemnie spędziłem czas i brakowało, na pewno czułem, że jakbym miał tylko tydzień wakacji, to to by było za mało, ponieważ po tym sezonie i fizycznie czułem, że potrzebne są te dwa tygodnie i jeszcze taki wyjazd też zmienić kompletnie otoczenie, bo inaczej też wyglądają wakacje, jak tydzień siedzicie w domu, a inaczej wyglądają wakacje, jak chociażby na tydzień, nie wiem, wylecicie do jakichś ciepłych krajów, czy chociażby zmienicie otoczenie przez wyjazd gdzieś tutaj, tutaj w Polskę, ponieważ jak wiecie, jaka jest sytuacja na świecie, to nie ma na razie zbytnio co ryzykować jakimiś wyjazdami, bo można się gdzieś tam udupić i zamiast wakacji to przesiedzieć na przykład cały, cały tydzień w hotelu, więc skoro można to było spędzić w Polsce, to w Polsce, a jak się uda za pół roku czy za rok gdzieś wylecieć, to na pewno o tym marzę i mam nadzieję, że to się uda, ale teraz oczywiście jest ciężka praca i trzeba sobie na to zapracować, żeby, żeby móc właśnie wylecieć i poodpoczywać, bo takie wakacje dla mnie na przykład smakują też lepiej, jak sezon został mocno przepracowany, jestem zadowolony z siebie i wtedy mogę wyjechać i zasłużenie, zasłużenie odpocząć. Więc drugi tydzień to, to były wakacje w Sopocie. No i wracając już z Sopotu, e, miałem pewne informacje, gdzie będę jechał, gdzie będę jechał na testy, co już tam się wiąże, jakie tematy są. E, jednak po powrocie do, do Gniezna e, troszeczkę wiele rzeczy, że tak powiem, runęło z tych tematów. E, miałem też dosyć duży mętlik w głowie, dosyć psychicznie szczerze e, też to mocno odczułem i to był taki, taki słaby w sumie powrót z wakacji, bo na wakacjach było wszystko fajnie, a wróciłem do domu i tak zacząłem się zastanawiać, że co teraz, czy to, czy to będzie koniec z piłką, e, czy to będzie, czy to będę musiał gdzieś sobie ogarnąć jakąś zwykłą pracę. No, no nie wiedziałem, taki duży, duży mętlik w głowie wam powiem był, e, ale, ale ostatecznie mm, Oj, czekajcie, mam telefonik. Halo?
Siema.
Siema.
Już w Gnieźnie.
W Gnieźnie jesteś?
No.
O kurde, tej.
Przed katedrą.
Co ty gadasz?
No,
Niemożliwe.
Eee, to, to, to,
Dobra, jak będziesz pod chatą, to mi zadzwoń, to zejdę. Ostatecznie sam rozpocząłem przygotowania, nie wiedząc, co tak naprawdę mnie czeka, więc yy, po prostu samemu w poniedziałek zacząłem trenować. We wtorek już dostałem telefon, że będę mógł jechać na, na trening yy, i w sumie we wtorek już byłem na treningu. Tak, we wtorek była informacja, że mogę jechać na trening, się pokazać do pewnej trzecioligowej drużyny yy, i, i właśnie pojechałem, tam na, na dłużej zostałem. To tak było, że wiecie, tam byłem, nie było też sensu czegoś wrzucać, bo tak naprawdę tylko tam trenowałem, to też było wprowadzenie do treningów, więc y, takich, z takich kwestii dodatkowych to jedynie u Torpedo pracowałem i też z nim jestem cały czas z trenerem y, w kontakcie, y, a, a tak no to ten tydzień był taki, że też nic dodatkowego nie robiłem, bo czułem, że muszę po prostu się wprowadzić, to czucie i, i tak dalej, to też y, musi, musi wrócić na, na, ten, na ten swój taki bazowy poziom. No i po tym tygodniu, który tam przepracowałem, zostałem na dłużej, czyli na taki mini obóz i tak naprawdę każdego dnia to do południa była dosyć mocna praca, były dwa treningi, po południe było wolne, wracałem do domu. No i w tym, do tego domu jak wracałem, no to ogarnąłem jedzenie i jedyne co, co tak naprawdę chciałem, to sobie na przykład usiąść, wyłożyć nóżki, wychillować, odpalić jakiś film na projektorze, czy... Czy nawet no po prostu, wiecie, taki, taki mieć luz, nie zabierać się ża- żadne materiały, nie siedzieć przy kompie. Tak naprawdę komputer y, został włączony chyba ostatnio dwa dni temu, tak przez całe cztery tygodnie on się stał i kurzył. Też trochę y, słabo z mojej strony, bo mogłem go chociaż włączyć, żeby pochodził, y, bo, bo tak to, to widać było, że tak musiał się trochę odkopać y, przy pierwszym y, uruchomieniu. Y, no i, i to był ten, ten mini obóz. I, I w nim no to tak naprawdę też nie miałem co dla was wrzucić, no bo, bo to by nie było sensu, a z rzeczy informacyjnych no to, to też nie było tak naprawdę, tak naprawdę nic, żeby, żeby dodawać, no bo sam też nie wiedziałem, co się jeszcze ze mną dzieje. Rozpoczyna się kolejny tydzień, czyli ten co jest, ten, co jest teraz. Tak naprawdę nie wiem, kiedy zostanie ten materiał wrzucony, ale no załóżmy ten tydzień po, po obozie. No i, i w tym tygodniu tak naprawdę już wszystko mniej więcej jest dogadywane. Ta, o takie szczegóły tak naprawdę chodzi, więc prawdopodobnie zostanę na poziomie, poziomie trzeciej ligi. Niestety nie udało się tak, jak sobie planowałem, mm, tak jak Właśnie sobie zakładałem, żeby pójść wyżej. Nie udało się tego zrealizować, ale, ale przynajmniej zostaję na tym, na tym poziomie trzeciej ligi i dalej będę, dalej będę walczył o to, żeby, żeby właśnie mm, jak najlepsze, jak najlepsze występy mieć, jak najlepsze statystyki, e, aby następnie, następnie uderzać, uderzać i walczyć o, o coś więcej, o coś wyżej. I to tak myślę w dosyć dużym skrócie udało mi się opowiedzieć. W tym materiale niestety nie ma nic treningowego, ale chyba na początku wspominałem, że, że właśnie chciałem Wam opowiedzieć, jak to było. Was też jeszcze raz przeprosić i podziękować, że tutaj jesteście ze mną. A ja będę teraz wybierał się i tak na boisko, więc biorę kamerę i na pewno w następnym materiale już coś, już coś zobaczycie. Więc bardzo dziękuję Wam za obejrzenie, za wysłuchanie tego materiału. Trzymajcie się, siemaneczko!